Co by się stało, gdyby papież Pius XII spotkał się z Pawłem VI tu na ziemi? Co by się stało, gdyby wymienili się poglądami? Pius XII może na to spotkanie przyniósłby swoją encyklikę Humani Generis, a Paweł VI podpisane przez siebie dokumenty Soboru Watykańskiego II. I co najciekawsze, to to, że zarówno Humani Generis, encyklika Piusa XII i dokumenty soborowe, które podpisał Paweł VI, mają bardzo podobną treść. Tylko że w encyklice Humani Generis mamy taki podtytuł o błędach przeciwnych wierze katolickiej, a w dokumentach soborowych mamy pieczęć papieża, który mówi, że właśnie teraz tak będzie wyglądał Kościół. I tu następuje bardzo ważny problem, którego żaden rozumny człowiek, a tym bardziej wierzący katolik, nie może pominąć. Drodzy widzowie naszego kanału Tradycji Katolickiej, tydzień temu zakończyliśmy nasz cykl o rozmyślaniach, które są podstawą do tego, żeby w ogóle wiarę katolicką w dzisiejszym świecie wśród tylu zawieruch praktykować. Natomiast dziś rozpoczynamy nowy cykl, który potrwa aż do Adwentu i będzie to cykl nie tyle o tym, jak się modlić, ażeby Pana Boga poznać, ale będzie to cykl o papieskich encyklikach przedsoborowych po to, żeby mieć również treść doktrynalną, dogmatyczną treść, a przynajmniej wskazówki, gdzie tej treści szukać i co będzie błędem, ażeby w różnych naszych poszukiwaniach nie pójść na manowce, bo dziś o to przy takiej dostępności informacji najróżniejszych przecież bardzo łatwo. A zatem na początku może kilka słów o encyklikach. Encykliki są to takie listy okólne papieża, są to listy wędrowne, jakbyśmy mogli to również przetłumaczyć słowo encyklika. One oczywiście sięgają praktyki starożytnej, kiedy biskup Rzymu wysyłał listy dla zachowania jedności wiary katolickiej w świecie, kiedy Kościół powstawał, rodził się, rozwijał, rozchodził po całym świecie. Natomiast encykliki, które znamy w obecnej formie, to jest dopiero rok 1740 i papież Benedykt XIV, który to napisał encyklikę Ubi Primum. Tytuły encyklik to pierwsze łacińskie słowa, od których rozpoczynają się encykliki. Encyklik na przestrzeni tychże kilku wieków powstało bardzo wiele, nie sposób wszystkie omówić, ale my te, które wydało nasze wydawnictwo, będziemy omawiać, bowiem jednym z takich głównych zadań wydawnictwa Te Deum u jego samych początków było właśnie przywracać te treści, które już są nigdzie niedostępne. Oczywiście same encykliki w pierwszej kolejności były zawsze adresowane do pasterzy, do biskupów w różnych diecezji, do wszystkich przełożonych, którzy mieli pod swą pieczę jakiekolwiek wspólnoty. To oni, czytając encykliki, mieli prowadzić właściwie lud ku prawdzie, ku Panu Bogu, ku tej prawdzie, która wyzwala. Natomiast sam lud Boży nie zawsze miał dostęp do treści encyklik, które oczywiście zawsze były wydawane po łacinie, w powszechnym języku Kościoła. Encyklika, którą mam przed sobą, to jest encyklika jedna z najnowszych, którą wydało nasze wydawnictwo. Natomiast pozostałe, które będziemy omawiać, jak mam nadzieję, sami Państwo zobaczą, rzeczywiście ułożą nam się w pewną całość. To będzie taka seria, którą każdy katolik dziś w tym zamieszaniu, w którym żyjemy, warto by przeczytał. Ponieważ encykliki miały na celu poprawiać błędy, były one pewnymi listami, które zawsze stanowiły odpowiedź na problem. To znaczy papież nie pisał encyklik od tak sobie, usiadł i zapragnął, napiszę encyklikę. Ona zawsze była związana z jakimś wydarzeniem. Mogła to być na przykład rocznica jakiejś kanonizacji czy jakiegoś wielkiego wydarzenia w Kościele. Encykliki były pisane do bardziej lokalnych wspólnot, również ze względu na jakieś wydarzenia, ale i do całego Kościoła. I te encykliki do całego Kościoła, oczywiście chcę dodać, że wszystkie encykliki są do całego Kościoła, tylko czasem te lokalne wydarzenia, prawda, były inspiracją dla wydania jakiejś encykliki. Natomiast te, które wszyscy powinni rzeczywiście zgłębiać, one dotyczą tych różnych trosk, które już w połowie XVIII wieku papieże widzieli, że są obecne w społeczeństwie, nie mówiąc już o wieku XIX czy XX. Za każdym razem, kiedy będziemy się spotykać w piątek aż do Adwentu, jedną encyklikę będę pokrótce omawiał. Nie będzie to oczywiście omówienie wszystkich ich rozdziałów, ponieważ na cóż byłoby czytać tę encyklikę, natomiast będę dla zachęty do przeczytania pewne najważniejsze jej treści uwypuklał i zachęcał do tego, by zwrócić na niektóre rzeczy w kontrze do tego, co się dzisiaj dzieje, uwagę. I jeszcze jedna rzecz, bardzo charakterystyczna. Proszę zwrócić uwagę na grubość tej encykliki.
Jeśli Państwo macie dostęp do encyklik współczesnych posoborowych papieży, to żadna encyklika nie jest tak cienka. Ośmielę się teraz powiedzieć coś, co mam nadzieję, że jak to mówi przysłowie sapienti sat, czyli mądremu będzie dość. Jeśli człowiek ma coś do powiedzenia i jest wybitnym człowiekiem, to zawsze w niewielu słowach zawrze wielkie prawdy. Natomiast jeśli ktoś nie ma nic do powiedzenia, to będzie lał wodę i lał wodę i lał wodę. Ponieważ, jak to mówi Pismo Święte, z niewielu słów poznasz mądrego. I chyba te krótkie encykliki dowodzą wielkości ich autorów, ponieważ w takim krótkim tekście można naprawdę zawrzeć to, co najistotniejsze. Ten krótki tekst, on ma rzeczywiście oświecić. To nie ma być rozmyślanie. Encyklika nie jest do rozmyślania. Encyklika nie jest też poezją. Encyklika nie jest moim osobistym uzewnętrznieniem przeżyć wewnętrznych. Encyklika to są same konkrety. Przynajmniej tak było do Soboru Watykańskiego II. Zwykła, prosta zasada. Streszczenie. Jeżeli weźmiemy całą serię encyklik posoborowych papieży, nie odnosi się to do wszystkich, ale do większości, proszę spróbować napisać ich streszczenie. Nie da się. Nie da się. Niestety również encykliki papieża Polaka, one są właściwie nie do streszczenia. Tak naprawdę trudno wyciągnąć z nich esencję. I już nie mówiąc o obecnie pisanych encyklikach, które właściwie nie wiadomo, czy encyklikami jeszcze są, jeśli chodzi o to, jak one były w kontrze do tego, jak były one postrzegane w tradycji. Ale nie o tym będziemy mówić, natomiast każdy, kto je kiedykolwiek czytał, może zwrócić na to uwagę, że zasadnicza jest różnica. Co do objętości, ale także co do treści i sposobu formułowania tez, które papież przekazuje nie jako tezy pod rozwagę, ale jako bardzo proste wytyczne. Jeżeli mamy encyklikę Humani Generis, rodzaj ludzki, o błędach przeciwnych wierze katolickiej, to ta encyklika rzeczywiście tych błędów będzie dotyczyć. I w części pierwszej mamy taki rozdział, który został zatytułowany Nowe tendencje w teologii. To jest właściwie spis Soboru Watykańskiego II i jego konsekwencji. I pierwszym podrozdziałem tego rozdziału są takie słowa: zacieranie konturów sformułowań dogmatycznych.
I papież pisze tak. Co dotyczy teologii, niektórzy jej przedstawiciele do tego dążą, by jak najbardziej rozluźniając ścisłe znaczenie dogmatów, wyzwolić je spod więzów wyrażeń od wieków w Kościele przyjętych i spod oprawy filozoficznych pojęć nadanej im przez doktorów katolickich, a powrócić natychmiast przy wykładzie nauki objawionej do sposobu mówienia Pisma Świętego i ojców Kościoła. Spodziewają się oni, że po dokonaniu tej odmiany dogmat oczyszczony od pierwiastków obcych, jak mówią, Bożemu objawieniu, z pożytkiem da się zestroić z dogmatycznymi poglądami ludzi od jedności kościelnej odłączonych, by na tej drodze osiągnąć po trochu asymilację wzajemną katolickich dogmatów i innowierczych zapatrywań. Przywołałem choćby fragment tej Ewangelii, tej encykliki, przepraszam, i proszę zwrócić uwagę, ile my już mamy w tym krótkim fragmencie bardzo ważnych spostrzeżeń samego papieża. Po pierwsze, papież bardzo wyraźnie krytykuje to, co się dzisiaj dzieje w Kościele, czyli odchodzenie od klasycznej filozofii. Właściwie ona już jest zaprzepaszczona, a także od pojęć, które zostały przez wielkich doktorów Kościoła wypracowane dla jak najlepszego wyrażenia prawdy. No po to nam Pan Bóg dał rozum i po to mamy go używać, ażebyśmy jak najlepiej pojąć mogli za pomocą pojęć to, co nam Pan Bóg objawił. I teraz rzeczywiście ci nowocześni, ci progresiści, oni chcą wrócić do dawnych nazw, do tego, co, jak mówili ojcowie, do może języka biblijnego, zupełnie rezygnując z tego, co wypracowała filozofia, bo jaki jest ich cel? I papież tu mówi wyraźnie, celem jest oczywiście ekumenizm. Zacieramy różnice, ponieważ według nich to pojęcia stanowią problem między nami a innowiercami. No czy pojęcia stanowią problem? Nie. To, co za pojęciami się kryje, ale jak usuniemy pojęcia, no to oczywiście wtedy już będziemy mogli, powiedzmy sobie szczerze, lać wodę, a nie mówić tak, jak jest. Bo człowiek oczywiście rozwijając się może używać coraz lepszego języka, coraz bardziej precyzyjnego do wyrażania pojęć. Natomiast o czym tu mówi papież? Że ci się chcą cofać. To jest najbardziej ukochana chyba, prawda, metoda wszystkich modernistów i postmodernistów i neomodernistów. Oni cały czas pragną się cofać, cały czas powracać do źródeł. To prawda, że w Kościele zawsze odnowa polega na powrocie do źródeł, ale raczej w ascezie, Raczej w surowości, raczej w jasności przekazywanej prawdy, a nie powracanie do źródeł po to, by zaczerpnąć pojęcia na tyle ogólne, potwierdzone co prawda jakimiś autorytetami, które pozwolą nam dzisiaj dokonywać różnych rozluźnień, na przykład w dziedzinie moralnej. No, tu jest właśnie ten poważny problem i papież w tej encyklice Humani Generis cały czas będzie pokazywał, że to są wilki w owczej skórze, że to wszystko jest pięknie pokazane, ale tak naprawdę prowadzi do strasznych konsekwencji. Co więcej, papież zaznacza, iż odejście od tej tradycyjnej filozofii, od tradycyjnego nazywania pojęć, będzie oczywiście dążyć do tego, jak to mówią ci nowocześni, ażeby brać, zapożyczać z immanentyzmu, z idealizmu, z egzystencjalizmu lub z jakiegoś innego systemu nowe pojęcia i tam je wprowadzać w imię przybliżenia właśnie tych dogmatów ludzkości. Stało się to. Tylko pytanie, w jaki sposób ludzie teraz lepiej rozumieją dogmaty, bo wydaje się, że wcale ich nie rozumieją. Wystarczy zrobić sondę uliczną, kim jest Pan Jezus Chrystus. I nikt nie wie, albo większość odpowiedzi jest zła. Na czym polega unia hipostatyczna Pana naszego Jezusa Chrystusa? Któż to może wiedzieć, czymże jest bóstwo Pana naszego Jezusa Chrystusa? Czy jest On w ogóle Bogiem? I tak dalej, i tak dalej. To wszystko dzisiaj jest zamazane właśnie przez wprowadzenie tych nowoczesnych pojęć. I nie mówię tu o ludziach odłączonych od Kościoła, ale o tych, którzy żyją w Kościele, którzy owszem, emocjonalnie poruszają się, chwalą Pana Boga i mówią piękne słowa, ale niestety nie wykorzystują tego wspaniałego daru, jakim Pan Bóg nam dał, ażeby poprzez rozum poznawać Boże prawdy. Tu jest jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, którą trzeba wziąć sobie do serca, jeśli chcemy naprawdę zrozumieć przesłanie encykliki Humani Generis. Mianowicie papież tak mocno walczy o zachowanie tych wszystkich pojęć, o zachowanie katolickiej tradycji, o tradycyjną filozofię. Będzie tu też mowa o tej konieczności zachowania świętego Tomasza z Akwinu w seminariach, o oparciu całej nauki właśnie o tego doktora anielskiego. Dlaczego? Dlatego, że najważniejszą w formacji ludu jest formacja kapłanów. I teraz, jeżeli my zrezygnujemy z tego języka pojęć tradycyjnych, jeżeli zaczniemy w imię przybliżania się do ludzi tworzyć nowe, zatarte definicje dogmatyczne, to pasterze, którzy otrzymają taki zatarty przekaz w seminariach, Czego nauczą ludzi? No, proszę Państwa, jeśli ktoś chodzi do normalnej parafii w ramach posoborowych struktur, to jak ma szczęście mieć dobrego kaznodzieję, no to gratuluję. Natomiast ile razy słyszy się narzekania, że kazania są o niczym? Jak się zaczyna ludziom tłumaczyć, którzy odkrywają tradycje, proste rzeczy katechizmowe, no, czym jest msza święta choćby, nagle myśmy nigdy tego nie słyszeli, a czemu nam księża tego nie mówili na kazaniach? No właśnie dlatego, że cała reforma soborowa i posoborowa przyjęła tendencję do zacierania sformułowań dogmatycznych i ten biedak nawet tam na tej ambonie może i ma dobre intencje i chęci i może pobożnością niejednokrotnie mnie przewyższa, ale przez to, że nie miał możliwości dotarcia do tych prawdziwych sformułowań dogmatycznych, nie widział tej ostrości przekazu prawdy w seminarium, no niestety teraz nawet trudno, żeby powiedział kazanie, które by w prostych rzeczach wyjaśniało wielkie rzeczy. Bo musi być ten rdzeń, to źródło prawdy czyste, które będzie właśnie wyjaśnione tymi tradycyjnymi pojęciami, dzięki któremu kapłani z tego źródła zaczerpnąwszy, sami będąc pełni tej prawdy, dopiero w należyty sposób ludowi Bożemu ją przekażą. Kto chce odwrócić ten porządek, czyni to samo, co się dzisiaj często czyni, czyli rodzice stają się służącymi dziećmi, a dzieci przejmują rolę rodziców, rządząc w domu. I z tego wychodzi jeden wielki chaos i nikomu to ani rodzicom, ani dzieciom nie służy. Dalej papież powiada, iż oprócz tego zacierania, prawda, sformułowań dogmatycznych grozi nam również relatywizm dogmatyczny. I papież powiada: wzgarda dla tradycyjnej nauki i dla sposobów mówienia, jakimi ona myśli swoje wyraża. To jest właśnie ten rdzeń relatywizmu. Wzgarda dla tradycyjnej nauki. Z drugiej strony wszakże jest rzeczą oczywistą, że Kościół, mówi papież, nie może się wiązać z pierwszym, lepszym, efemerycznie istnienie mającym filozoficznym systemem i że istotnie to, co przez szereg wieków zgodnym wysiłkiem dla pewnego uprzystępnienia dogmatu zbudowali doktorowie katolicy, nie opiera się na tak kruchych postawach. Relatywizm dogmatyczny oczywiście jest powiązany bardzo mocno z tym zacieraniem sformułowań.
I w tym relatywizmie dogmatycznym jedną z takich najważniejszych jakby takich tez, które stawiają sobie ci piewcy nowoczesności w Kościele, jest stwierdzenie, że Pan Bóg jest niepoznawalny, a dogmaty są niewyrażalne. Oczywiście może tak wprost tego nie formułują, ale mniej więcej o to chodzi. Czyli mamy do czynienia z tak poważnym doświadczeniem, jakim jest wiara i Boże objawienie, że możemy ująć to na wiele sposobów i wszystkie razem dopiero jakoś odrobinę nam trochę objawią prawdy. No oczywiście taka wizja Boga to jest wizja Boga, który jest tyranem, nie pozwalającym dzieciom poznać swego Ojca. O tym chyba już była mowa nawet na jednym z naszych tutaj nagrań. Pan Bóg objawia to, co człowiek jest w stanie przyjąć i tyle, co jest mu do zbawienia potrzebne. I robi to w bardzo konkretny sposób. Kościół zawsze się wyraża w bardzo konkretny sposób i trudno się tutaj doszukiwać jakichś nowych dróg, które by lepiej to wyraziły. Poza koniecznym uwspółcześnieniem czasem języka, czyli poprawieniem słów, które mogą już brzmieć na tyle archaicznie, żeby być niezrozumiałe, ale w taki sposób, by w żaden, nawet w najmniejszym, prawda, ułamku nie nadwyrężyć istoty przekazywanej definicji. I w końcu papież bardzo wyraźnie i tutaj już mocno mówi o tym, że istnieje wielkie ryzyko zniweczenia dogmatu i teologii. Jest to, co więc największa nierozwaga lekceważyć, odrzucać, czy też od właściwej wartości odsądzać to, co pracą kilku wieków przez ludzi niepospolicie zdolnych i świętych, pod czujnym okiem nauczycielskiego urzędu i nie bez światła i kierownictwa Ducha Świętego, przemyślane, wyrażone i starannie obrobione zostało dla coraz dokładniejszego oddania treści prawd wiary, aby w miejsce tego wstawiać dorywczo chwycone pojęcia, jakieś zmienne, nieokreślone wypowiedzi nowej filozofii, które jak kwiat polny dziś żyją, a jutro opadają. A zatem papież po raz kolejny będzie miał tutaj do nas, stawia przed nami wyzwanie, abyśmy nie lekceważyli wieków, przez których ta święta teologia była wykuwana pod okiem nauczycielskim Kościoła, żebyśmy mogli ją otrzymać w jak najlepszej formie. A to wszystko, co nowe, jak kwiat polny. I rzeczywiście tak jest. Cała ta duchowość oparta na rozmytych dogmatach, na tych tendencjach ekumenicznych, na tym przezwyciężeniu różnic, ona jest jak kwiat polny. I rano jest, wieczorem usycha. Zależy od pogody, od tysiąca czynników i tak dalej. Niestety nie można na tym budować, nie można na tym się opierać.
I tutaj jeszcze bardzo ważna rzecz, którą warto byłoby dodać, jeśli mówimy o encyklikach papieskich, i tym chciałbym zakończyć dzisiejszy wykład, mianowicie papież w tej encyklice, mając chyba już dość poważną świadomość tego, że od czasów ogłoszenia przez Piusa X encykliki o modernizmie w Kościele i błędach z tego wynikających, papież, widząc, co się dzieje, z wielką taką siłą podkreśla powagę doktrynalną encyklik papieskich. Mówi tak: nie trzeba też sądzić, że pouczenia w encyklikach zawarte nie wymagają same przez się wewnętrznego poddania, dlatego tylko, że papieże nie występują co do nich z najwyższą nauczycielską powagą. Albowiem i te rzeczy są przedmiotem tego zwyczajnego nauczania, do którego także odnoszą się słowa: kto was słucha, mnie słucha. Nadto, co w encyklikach wykłada się i z naciskiem podkreśla, to zazwyczaj już skądinąd do nauki katolickiej należy. Jeżeli zaś najwyżsi pasterze w dokumentach swoich o jakiejś kwestii dotychczas dyskutowanej dają rozstrzygające wyjaśnienie, dla wszystkich staje się jasnym, że w myśl i wedle woli papieży nie wolno już uważać tej kwestii za rzecz podlegającą swobodnej dyskusji teologów. No gdyby ktokolwiek przejął się tymi słowami, to przecież całe obrady Soboru Watykańskiego II potoczyłyby się zupełnie w innym kierunku. Dlaczego nikt się tym nie przejął? Bardzo często, kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy mówią o tym, że Kościół zachowuje ciągłość, nawet pomimo tego, że mieliśmy wydarzenie Soboru i całej doktryny posoborowej, która nie jest doktryną katolicką w tych głównych przesłaniach Soboru, stawiam tę encyklikę. Mówię, proszę przeczytać Humani Generis. Bardzo krótka encyklika, można ją przeczytać kilkadziesiąt minut, ze zrozumieniem w kilkanaście, jeśli ktoś umysł ma wybitny. Wystarczy, wystarczy. I teraz proszę zestawić sobie jedno z drugim i powiedzieć, jak to jest możliwe, że na przestrzeni 12 lat wszystko się zmieniło. Jeszcze moglibyśmy się zastanowić, gdyby ta encyklika pochodziła z IV wieku, a Sobór Watykański byłby, prawda, w wieku XX, no to nawet ta odległość czasu dałaby nam taki znak zapytania, no może rzeczywiście chodzi tu o język, o pojęcia, może to trzeba inaczej rozumieć w kontekście wieku IV, ale ta encyklika została napisana w 1950 roku i mówi o błędach, które wychodzą na soborze.
A zatem Kościół ma swoją świętą naukę, potwierdzoną przez papieży. Ostatnią z takich encyklik, która była taką wielką przestrogą, nie idźcie w tę stronę, jest Humani Generis. I dlaczego ojcowie soborowi poszli w tę stronę? Dlaczego Paweł VI sprzeciwił się swojemu poprzednikowi wprost? Oczywiście, jeśli chodziłoby o ludzkie zarządzenia, o administrację, tak, papieże mają prawo wydawać nowe rozporządzenia, zarządzenia, ale żaden papież nie ma prawa naruszać świętych dogmatów. Żaden papież nie ma prawa wprowadzać metod, które te dogmaty rozwadniają. Żaden papież nie ma prawa wprowadzać praktyk duszpasterskich, które nie wynikają z dogmatów. Przede wszystkim żaden papież nie ma prawa poniżać naszego Pana Jezusa Chrystusa i prawdy, którą dał nam w Kościele, na rzecz jedności z innowiercami. Żaden papież nie ma tego prawa. Pius XII to przypomniał i myślę, że warto, abyśmy wszyscy tę encyklikę poznali. Oprócz tych kwestii będzie tam jeszcze kilka innych kwestii dotyczących i filozofii, i biologii, antropologii, ale ta najważniejsza, mam nadzieję, że należycie wybrzmiała w tym materiale. Oprócz tego, że sami powinniśmy czytać tę encyklikę, warto ją propagować wśród kapłanów, bo wiem dobrze, że z własnego doświadczenia, że seminaryjne studia często nie dają możliwości dojścia do takich treści, bo co który bardziej uczciwy, no musiałby się zapytać, ale jak to? Przecież to niemożliwe, żeby jeden mówił tak, a drugi tak i obaj mieli rację. Zatem niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.